Cześć! Jeżeli jesteś już po zakupie swojego pierwszego drona, a może kolejnego, ale wciąż uważasz, że Twoje filmy i fotografie nie są najwyższych lotów, no to prędzej czy później będziesz musiał stanąć przed dylematem zakupu swoich pierwszych filtrów fotograficznych. No chyba że zakupiłeś zestaw Fly More Combo, gdzie te filtry najczęściej możesz już dostać w zestawie. Ale moi drodzy, tego towaru jest na tyle sporo na rynku, że można byłoby prawić godzinami na ten temat, a ja chcę Ci przybliżyć ten temat raptem w kilka minut. Więc na rynku posiadamy najbardziej popularne filtry szare, tak zwane ND, o różnym poziomie przyciemnienia, począwszy od wartości 4, a skończywszy na wartości 1000, która najczęściej służy do na przykład wykonywania zdjęć artystycznych typu panning czy tracking. Ale posiadamy również filtry z polaryzacją, czyli tak zwane CPL, które wykorzystać możesz najczęściej wykonując jakąś sesję nad zbiornikami wodnymi, czy tam, gdzie relatywnie można mieć sporo refleksów, czyli tak zwanych odbić. Posiadamy też tak zwaną kombinację tych filtrów, czyli filtry szare oraz z polaryzacją, czyli NDPL. Ale również posiadamy na przykład filtry szerokokątne, które pozwalają nam uzyskać tak zwany efekt rybiego oka. Posiadamy też również filtry do filmowania nocą, chociażby takie jak tutaj mam, na przykład które zakupiłem sobie, moi drodzy, do mojego Marka Piątki, ale na ten temat może kiedy indziej. Kiedyś Wam na pewno będę chciał zaprezentować, jak te filtry nocne się spisują, ponieważ miałem powód, żeby go zakupić, no ale może nie będziemy się rozwodzić na ten temat. Bardzo ciekawą propozycją jest również, moi drodzy, ten rodzaj filtra, czyli VND z regulowaną wielkością przysłony. I będzie to temat dzisiejszego odcinka, ponieważ jest to ciekawa propozycja w szczególności dla tych, którzy zajmują się filmowaniem różnego rodzaju eventów, na przykład wesel, gdzie często nie ma czasu na powtórki i czas przygotowania do sesji zdecydowanie jest skracany. Chociażby dlatego, że nie musimy za każdym razem wymieniać filtrów szarych na kolejne o różnym poziomie przyciemnienia, a wystarczy regulować sobie właśnie tym kółeczkiem, żeby zmniejszyć bądź zwiększyć poziom właśnie przyciemnienia. Ten oto filtr firmy BRDRC, bo taki sobie zakupiłem, ma możliwość regulacji w zakresie od 4 do 32. Jest on relatywnie niewielki, lekko spłaszczony, nawet porównując z tą nakładką oryginalną do Mini trójki, ponieważ on właśnie jest dedykowany do tego modelu.
Jest on mniejszy, bardziej wypłaszczony niż ta nakładka, a jego masa jest bardzo, bardzo zbliżona do tej nakładeczki, więc nie ma najmniejszego problemu z kalibracją gimbala na Waszym dronie. To jest zdecydowany plus, jego masa oraz wielkość. Kolejnym plusem tego filtra jest również jego cena, ponieważ z tego co pamiętam, a kupowałem go gdzieś 2 miesiące temu, zapłaciłem za niego na Amazonie około 138 zł, przeliczając na polskie złotówki, więc cena naprawdę spoko. Ponieważ zestaw filtrów ND no, kształtuje się w zakresie mniej więcej od 150 do 400 zł do tego modelu, w zależności od ilości filtrów oraz ich jakości oraz marki. Dlatego zdecydowałem się na ten filterek. No ale niestety, tak jak Wam też powiedziałem, posiada on również swojego rodzaju minusy. Minusem tego rodzaju filtra jest to, że niestety posiada relatywnie słabe szkło, co powoduje przekłamywanie kolorów, nawet filmując w profilu płaskim. Najlepiej to będzie Wam zobrazować, ponieważ zdecydowałem się wykonać dwie sesje, jedne nad zbiornikiem wodnym, a drugą w terenie zurbanizowanym i sami możecie ocenić, jak to wygląda na poszczególnych poziomach przyciemnienia tego filtra. Więc moi drodzy, jeżeli sobie porównacie nagrania bez użycia filtra, to te kolory są bardziej takie soczyste, przynajmniej jeśli chodzi o ten filterek. Natomiast w momencie, kiedy zakładałem ten filtr oraz regulowałem poziom przyciemnienia, no to te kolorki były takie bardziej spłaszczone, matowe. Sytuacja jest bardzo zbliżona, gdy zdecydowałem się nagrywać te same kadry. I jak możecie zobaczyć, pierwsze nagranie bez filtra posiada właśnie takie bardziej neutralne kolory, natomiast pozostałe wpadają, mam takie wrażenie, w kolorystykę zieloną, a ostatnie to nawet mam wrażenie, że zostało lekko zwinietowane. Drugi test wykonałem na terenie bardziej zurbanizowanym, żeby zrobić takie porównanie, jednakże wyniki były bardzo zbliżone. Pierwsze zdjęcie było bardziej takie soczyste, wpadające lekko w niebieskawy kolor, natomiast pozostałe przy użyciu filtra lekko wpadały w kolorystykę niebieską. Co prawda, tak jak mówiłem wcześniej, przysłona spełniła swoje zadanie, natomiast kolorystyka została lekko przekłamana. W momencie nagrywania filmów była dokładnie taka sama sytuacja, chociaż może troszeczkę mniej widoczna.
Ta kolorystyka przy użyciu filtra była również lekko przekłamana w kierunku zielonego koloru, no ale przysłona spełniła swoje pokładane oczekiwania. Zdecydowanie plusem tego filtra jest to, że faktycznie ta przysłona działa i w momencie, kiedy jest duże światło, no to ta przysłona relatywnie pomaga nam podczas różnego rodzaju sesji. Ale niestety również ta przysłona powoduje spłaszczanie kolorów. Więc jeżeli lubicie bawić się w postprodukcji, no to możecie sobie jak najbardziej ten filtrek zakupić, ponieważ jest on naprawdę w spoko cenie. A poza tym tego rodzaju filtrów VND na chwilę obecną u nas w kraju raczej nie dostaniecie. Więc musicie się, że tak powiem, no, rozglądnąć na różnego rodzaju innych zagranicznych platformach. Ja swojego zakupiłem prawdopodobnie, z tego co pamiętam, na Amazonie, ale pod spodem zamieszczę Wam link, jeżeli ktoś byłby chętny zakupić sobie ten rodzaj filtra. Także moi drodzy, tak to wygląda. Jeżeli spodobał się Wam odcinek, oczywiście łapeczkę do góry, ponieważ w przyszłości również będę chciał Wam zaprezentować te filterki do drona FPV o różnym poziomie gradacji. Są to filtry z polaryzacją. Posiadam też ten filtr nocny, który no, będę chciał Wam zaprezentować, ponieważ kiedyś oglądałem Speedway, a akurat się interesuję żużlem, to pewne rodzaju kadry były nagrywane również z drona FPV i o ile te wrażenia z lotu tym dronem były naprawdę spoko, to niestety te kadry były lekko w pewnych momentach prześwietlone, a w niektórych niedoświetlone. Zobaczymy, czy ten filterek właśnie do nagrań nocnych się mi sprawdzi. Ale jeśli chodzi o ten filtr VND, to tyle w zasadzie, co chciałem Wam powiedzieć. No i cóż, do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!